Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, który będzie dosyć nietypowy, dlatego że będzie poświęcony dwóm pozornie różnym zagadnieniom. Pierwsze związane jest z kontynuacją mojego cyklu poświęconego interfejsowi UART, a drugie związane jest z moją próbą ożywienia starego układu generatora dźwiękowego AY-3-8910. Zapytacie, co te dwie rzeczy mają ze sobą wspólnego? No już wkrótce się dowiecie. Ja spróbuję ożywić ten układ tak, ażeby było możliwe odtworzenie jakiejś muzyki, na przykład ze starych gier. Ale w tym celu właśnie będę musiał do niego przesłać dane, a te dane będę przesyłał poprzez interfejs UART. Dlatego szczególnie tych z Was, którzy nie mają jakichś wielkich doświadczeń z interfejsem UART, zachęcam gorąco do zobaczenia tego odcinka, który widzicie tutaj na ekranie, w którym omówiłem absolutne podstawy wykorzystania i działania tego interfejsu. A dzisiaj przy okazji realizacji tego podstawowego celu, jakim będzie odtworzenie jakiejś starej melodyjki przy pomocy układu AY, poznamy nową funkcjonalność tego interfejsu związaną z tak zwaną kontrolą przepływu danych. A po co nam w ogóle ta kontrola przepływu danych? Ano z bardzo prostej przyczyny. W internecie znajdziecie mnóstwo projektów, w których wykorzystano układ AY-3-8910 do odtwarzania muzyki starych gier, natomiast układ ten zwykle jest sterowany na przykład jakąś płytką Arduino, która pobiera dane dźwiękowe, na przykład z karty SD. Ja postanowiłem to troszeczkę uprościć, tak ażeby nie trzeba było podłączać karty SD, ale żeby dane do tego naszego układu AY trafiały jak najbardziej za pośrednictwem mikrokontrolera, ale bezpośrednio z komputera PC. Wydaje mi się, że tak będzie wygodniej, ale przy okazji będę mógł Wam pokazać właśnie, jak działa kontrola przepływu danych. No i tutaj pojawia się mały problem, dlatego że będziemy musieli przesłać całkiem sporo danych, natomiast użyty przeze mnie mikrokontroler ATMega 328, a więc ten, który jest sercem najpopularniejszej płytki Arduino, ma bardzo mało pamięci RAM, w której moglibyśmy przechowywać te dane. W związku z tym te dane muszą do mikrokontrolera z PC-ta napływać dokładnie w tempie, w jakim go opuszczają i są wysyłane do układu dźwiękowego AY-3-8910. Jeżeli będziemy te dane wyrzucać z PC-ta do mikrokontrolera szybciej niż ten będzie je przesyłał do układu AY, to w efekcie dojdzie do przepełnienia pamięci, a jeżeli będziemy to robić wolniej, to dojdzie do sytuacji, w której mikrokontroler nie będzie miał kolejnych danych dźwiękowych, a więc będzie dochodzić do zakłóceń w odtwarzanym dźwięku. Stąd też widzimy, że to mikrokontroler musi PC-ta precyzyjnie informować o sytuacji, w której potrzebuje kolejnej porcji danych, a w sytuacji, kiedy tych danych ma zbyt dużo, wstrzymywać transmisję. Jak to zrobić? No i tutaj właśnie przechodzimy do sedna dzisiejszego problemu, a więc kontroli przepływu danych. Tą kontrolę przepływu danych możemy zrealizować na kilka sposobów. Najczęściej wykorzystujemy tak zwaną software'ową kontrolę przepływu danych, a więc w samym protokole zawarte są pewne informacje sterujące przesyłaniem danych pomiędzy dwoma urządzeniami. Ale ja dzisiaj pokażę Wam coś innego, a mianowicie tak zwaną sprzętową kontrolę przepływu danych. I tutaj od razu muszę dodać, że ta sprzętowa kontrola przepływu danych jest w przypadku interfejsu UART wykorzystywana bardzo, bardzo rzadko. A głównym powodem dla tego rzadkiego wykorzystywania hardware'owej kontroli przepływu danych jest to, że ta software'owa jest równie dobra, a w wielu przypadkach zdecydowanie lepsza. No więc ktoś mógłby zadać pytanie, to dlaczego właśnie wybrałem tą hardware'ową? No wybrałem ją z dwóch powodów. Po pierwsze, Chcę Wam pokazać dodatkowe możliwości interfejsu UART. Po drugie, ta programowa kontrola przepływu danych będzie wymagała odpowiedniego oprogramowania po dwóch stronach, czyli w tym wypadku zarówno od strony mikrokontrolera, jak i od strony peceta. Ponieważ ja nie chcę pisać żadnego programu na peceta, chciałbym wykorzystać do przesyłania danych zwykły terminal, w związku z tym jedną z możliwości jest właśnie wykorzystanie sprzętowej kontroli przepływu danych. I tak jak widzicie tutaj na tej stronie z Wikipedii, interfejs RS-232 zawiera znacznie więcej sygnałów niż tylko te wcześniej przeze mnie wspomniane sygnały TX oraz RX. Te pozostałe sygnały służą właśnie do kontroli podłączonych urządzeń, w tym mogą być wykorzystywane do kontroli przepływu danych. I tutaj mamy na przykład takie sygnały jak DTR czy DSR oraz sygnały RTS lub CTS. Jedna i druga para sygnałów może być wykorzystywana do kontroli przepływu danych, natomiast ja w tym moim przykładzie wykorzystam do kontroli przepływu danych sygnały RTS oraz CTS. I tutaj mamy pewien zgryz, bo jak spojrzymy do noty katalogowej przeciętnego mikrokontrolera i przyjrzymy się bliżej interfejsowi UART, to zauważymy, że nie posiada on tych sygnałów. Dlaczego? No tak jak Wam powiedziałem, zazwyczaj ta kontrola sprzętowa przepływu danych nie jest wykorzystywana, więc te sygnały nie są implementowane. Ale to nie stanowi najmniejszego problemu, dlatego że logika tych sygnałów jest tak prosta, że możemy je bez problemu zasymulować software'owo i taką symulację Wam pokażę. Do tego, aby to wszystko jeszcze razem działało, jak wiecie, potrzebujemy konwertera RS-232 na USB. No chyba że jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że mamy peceta wyposażonego w wejście szeregowe. No i tutaj temu konwerterowi musimy się przyjrzeć nieco bliżej, dlatego że wiele konwerterów ma wyprowadzone tylko te podstawowe sygnały TXD lub RXD. Natomiast my potrzebujemy te sygnały dodatkowe. I tak się przyjemnie składa, że chyba większość konwerterów, która jest oparta na chipie FT232 i różnych jego wariantach, posiada te dodatkowe sygnały. Jak tutaj widzicie na tej pokazanej płyteczce, którą ja wykorzystuję, mam komplet różnych sygnałów. W tym mam właśnie sygnały RTS i CTS, które wykorzystam. A więc wystarczy, że tak jak widzicie na tej mojej płytce, połączę odpowiednie piny I/O mikrokontrolera z tymi sygnałami i w ten sposób będę mógł przy pomocy mikrokontrolera sterować przepływem danych. Z kolei jeżeli odpalę sobie jakiś terminal, na przykład ten mój ulubiony RealTerm, to zauważycie, że tutaj w tym oknie konfiguracji mogę sobie wybierać nie tylko parametry portu UART, ale także mogę właśnie wybrać sobie sprzętową kontrolę przepływu danych opartą na różnego typu sygnałach. To mogą być sygnały właśnie DTR, DSR albo RTS, CTS, a więc zaznaczam sobie te sygnały RTS, CTS i jak tutaj dodatkowo widzicie po prawej stronie mam pokazany aktualny stan tych sygnałów. A więc widzicie, że RealTerm w pełni obsługuje sprzętową kontrolę przepływu danych, podobnie zresztą jak chyba wszystkie inne terminale. I to będzie dla mnie bardzo wygodne, bo teraz jeżeli zmuszę RealTerma do przesyłania danych do mojego mikrokontrolera, to ten mikrokontroler będzie mógł zwrotnie sterować tempem przesyłania tych danych poprzez odpowiednią sygnalizację za pomocą tych linii RTS, CTS. No dobrze, to skoro hardware mamy załatwiony, przynajmniej mniej więcej, to teraz przejdźmy do software'u, a więc stworzenia nowego projektu. Ja sobie tutaj tworzę nowy projekt z użyciem mikrokontrolera ATmega 328. Tak jak już to wcześniej Wam wielokrotnie pokazywałem, w Microchip Studio wybieram sobie po prostu odpowiednie opcje. Tutaj nam się nic nie zmienia, a ponieważ cały kod, który umożliwia mi sterowanie układem AY-3-8910 mam już napisany, on pochodzi z tego poprzedniego projektu, więc go po prostu skopiuję, tak jak tutaj to widzicie. Dodatkowo skopiuję także konfigurację projektu, a w szczególności ustawienie FCPU, które określa, jak pamiętacie, szybkość pracy mojego mikrokontrolera. To będzie bardzo ważne, szczególnie ze względu na realizację portu UART. No to teraz właśnie przyszedł czas na konfigurację portu UART. Ponieważ ja w poprzednim odcinku użyłem nowszego mikrokontrolera ATmega, a konkretnie ATmega 4809, a teraz mam ten starszy mikrokontroler, więc muszę się przerzucić na starsze oznaczenia rejestrów oraz pól bitowych tych rejestrów. No to przy okazji będziecie mogli zobaczyć, jak duży postęp zaszedł, dlatego że te starsze oznaczenia naprawdę są fatalne i niewiele mówią i są zdecydowanie mniej czytelne w stosunku do tych nowych. Stąd też ja się tutaj posiłkowałem troszeczkę notą katalogową. No i tak jak widzicie, zaczynam tutaj od tej podstawowej funkcji init, która jest odpowiedzialna za inicjalizację portu z odpowiednią szybkością, a więc muszę tutaj skonfigurować kilka rejestrów kontrolnych, nic nowego. Ponieważ ja tą konfigurację przepisałem dokładnie z noty, w związku z tym muszę tutaj dokonać małe korekty, w związku z tym, że będę wykorzystywał 8-bitową ramkę z jednym bitem stopu, tutaj naniosłem pewne drobne korekty. No i kolejna funkcja, która będzie dla mnie nieodzowna, to funkcja odbierająca znaki z UART. Ona ma taką samą budowę jak ta funkcja, którą poznaliście w poprzednim odcinku, tylko oczywiście troszeczkę trzeba dostosować tutaj nazwy rejestrów i te stałe definiujące poszczególne pola bitowe. Ja tą funkcję init wzbogacę jeszcze dodatkowo o konfigurację odpowiednią portów I/O. Jak pamiętacie, ten pin odpowiadający za sygnał TX musi być ustawiony jako wyjście, po to, aby transmitowane dane pojawiły się na odpowiednim pinie wyjściowym mikrokontrolera i dodatkowo jeszcze będę potrzebował pin, który generuje mi ten sygnał RTS-CTS. Ja sobie w tym celu wykorzystam pin B2. No i oczywiście będę potrzebował funkcję, która jest odpowiedzialna za generowanie tego sygnału RTS, ale ta funkcja jest już Wam doskonale znana, bo to jest po prostu funkcja, która warunkowo ustawia lub zeruje dany pin portu. Ja ją sobie tutaj nazwałem UART RTS. No to teraz czas przetestować, czy ta koncepcja sterowania przepływem danych przy pomocy sygnałów RTS-CTS się sprawdza w praktyce, a więc podłączyłem sobie tą moją płytkę, zaprogramowałem tym krótkim programem, przerwałem wykonywanie kodu, tak jak tutaj widzicie, po to, żeby odpalić sesję debuggera. No i dzięki temu mam bezpośredni wpływ na stan tego pinu B2, który generuje sygnał RTS. Ponieważ ten sygnał RTS jest przekazywany do komputera i tam, jak pamiętacie, te sygnały są skrosowane, a więc jest odbierany jako sygnał CTS, to teraz nic prostszego, tylko przechodzę do terminala, wybieram sobie tutaj odpowiednią konfigurację. Jak pamiętacie, ja sobie ustawiłem ten port na 57 600 bitów na sekundę, to akurat chwilowo jeszcze nie ma żadnego znaczenia, ale z taką szybkością będę transmitował dane. No i teraz pozostaje mi wybrać odpowiedni port szeregowy, na którym widoczna jest ta moja przystawka konwerter RS232 na USB.
I tutaj mała uwaga, jeżeli używacie Xplained Mini i jeszcze dodatkowo konwertera USB FT232, to w tym momencie pojawią Wam się dwa porty szeregowe, na które będziemy wysyłać dokładnie te same informacje. I to jest prawidłowa sytuacja. Przy czym ten port szeregowy realizowany przez Xplained nie będzie miał kontroli przepływu, przynajmniej sprzętowej, natomiast ten port z FT powinien w teorii mieć sprzętową kontrolę przepływu. Dlatego tutaj w RealTermie, jak będziecie wybierać port, to koniecznie wybierzcie ten, który jest realizowany przez konwerter na FT232, w przeciwnym wypadku ta kontrola przepływu nie zadziała. No i teraz widzicie, że bawiąc się stanem pinu B2, a więc tym pinem, który jest odpowiedzialny za generowanie sygnału RTS, w RealTermie absolutnie widzę od razu efekty. Ta krateczka przy sygnale CTS zostaje zaznaczona lub odznaczona, co pokazuje, że RealTerm prawidłowo odbiera mój generowany sygnał RTS. No to teraz czas na kolejną przyjemną cechę RealTerma, a mianowicie jest to program, który umożliwia przesyłanie plików poprzez interfejs RS232 i w tym celu wchodzimy tutaj sobie w zakładkę Send, a następnie, tak jak tutaj widzicie na samym dole, wybieram sobie plik, który chcę wysłać. Ja sobie tutaj wybrałem jeden z plików tekstowych, to jest bez znaczenia, a następnie klikacie Send File. No i teraz dzieje się cała magia. Dopóki sygnał CTS jest aktywny, to znaczy, że nasz układ jest w stanie odbierać te dane, ten plik jest przesyłany z pełną szybkością interfejsu. Natomiast jak tutaj sobie w debuggerze kliknę, żeby deaktywować sygnał RTS, co od razu daje znak komputerowi, że moje urządzenie nie jest gotowe do odbioru kolejnej porcji danych, to w tym momencie RealTerm blokuje przesyłanie dalszych bajtów w oczekiwaniu na ponowną aktywację sygnału RTS. Widzicie to także po aktywacji diody sygnalizującej przepływ danych na tym moim konwerterze USB RS232. No a więc widzimy, że rzeczywiście wszystko działa także w praktyce i przy pomocy sygnału RTS i CTS mam pełną kontrolę nad przepływem danych. No to teraz trzeba zrobić następny krok, no i wykorzystać tą kontrolę przepływu danych do tego, ażeby w odpowiednim tempie odbierać pliki zawierające dane o mojej muzyce. No to teraz nadeszła pora, żeby poznać strukturę pliku odpowiedzialnego za przechowywanie danych muzycznych. Ja sobie tutaj wykorzystam pliki o rozszerzeniu PSG, dlatego że są to pliki o bardzo prostej strukturze, one mają w prosty sposób zakodowane dane i nie są to pliki skompresowane, co oczywiście stanowi też normalnie ich wielką wadę, ale dla mnie jest to duża zaleta, dlatego że ta struktura jest tak prosta, że nie będziemy musieli specjalnie kombinować, ażeby odtworzyć ich zawartość. Także jeżeli jesteście zainteresowani tą częścią odpowiedzialną za samo odtwarzanie muzyki oraz strukturą pliku PSG, to zapraszam Was do mojego drugiego filmu, który dokładnie temu poświęciłem i tutaj macie do niego pokazany link. Natomiast to, co w tej chwili dla nas będzie zdecydowanie bardziej interesujące, to sposób realizacji transmisji danych z wykorzystaniem tych sygnałów RTS, CTS. A więc wszystko zaczynamy od tej funkcji inicjalizującej port UART, w której oprócz samego portu, tak jak tutaj widzicie, inicjalizuję także ten pin odpowiedzialny za generowanie sygnału RTS, CTS, a następnie odbieram sobie dane poprzez UART przy pomocy tej funkcji, która w sposób Odbiera kolejne dane. Jak widzicie, ta funkcja działa w ten sposób, że jeżeli pojawił nam się jakiś nowy znak, który został odebrany, to go odczytujemy z rejestru UDR odbiornika. Ponieważ ta funkcja jako argument przyjmuje wskaźnik na typ uint8t, w związku z tym ten odebrany znak jest zapisywany pod adres wskazywany przez ten wskaźnik. Natomiast w przypadku, kiedy żaden nowy znak nie został odebrany, zwracamy wartość false, no i przechodzimy do dalszej części programu. No i tutaj, jak widzicie, jeżeli odebraliśmy jakiś znak, to inkrementujemy wskaźnik do bufora, który określa nam kolejną pozycję, na którą należy zapisać potencjalnie kolejny odebrany znak, oraz inkrementujemy wartość zmiennej określającej liczbę odebranych znaków znajdujących się w buforze. Ten bufor jest mi tutaj potrzebny, dlatego że wysyłając dane z peceta nie mam gwarancji, że kolejne bajty pojawią się w jakimś ściśle określonym czasie, bo to zależy od systemu operacyjnego. Wobec tego, żeby nie wpłynęło to na sposób odtwarzania muzyki, ja muszę sobie te dane zbuforować i dopiero w chwili, kiedy w tym buforze mam wystarczającą porcję danych, rozpocznę ich odtwarzanie. Dlatego, tak jak tutaj widzicie, testuję sobie, ile mam danych odebranych. Jeżeli ta liczba przekracza tą moją wartość progową, którą gdzieś tam sobie w programie ustawiłem, to w tym momencie co robię? Robię dwie rzeczy. Przede wszystkim aktywuję linię RTS, co informuje mi nadajnik, w tym wypadku komputer, że nie należy nadawać kolejnych bajtów, ponieważ już po prostu nie mam na nie miejsce. No i aktywuję kolejną zmienną, która z kolei będzie mi mówić, że należy rozpocząć odtwarzanie muzyki, ale o tym za chwilę. Natomiast w przypadku, kiedy w moim buforze jest mniejsza liczba odebranych bajtów niż ta liczba określona tutaj przez tą stałą buffer, to w tym momencie aktywuję sygnał RTS, co informuje nadajnik, że jestem gotów do odbioru kolejnych danych. I jak widzicie, dzięki temu mogę bardzo precyzyjnie sterować przepływem danych z peceta i otrzymywać te dane dokładnie wtedy, kiedy ich potrzebuję. A więc mamy napisany gotowy program. Teoretycznie wszystko powinno ładnie działać i dane z tego naszego pliku PSG są transmitowane do układu AY-3-8910. No ale żeby to wszystko jeszcze zagrało i żebyśmy w końcu mogli usłyszeć tą muzykę, musimy to w jakiś sposób podłączyć do głośników albo do wzmacniacza. A więc do tego naszego układu elektronicznego musimy dorobić jeszcze drugą część, tą część analogową, której zadaniem będzie zinterfejsowanie tego układu AY3 na przykład z wejściem jakiegoś wzmacniacza albo tak jak w moim przypadku z wejściem liniowym komputera. Ta część analogowa jest kompletnie klasyczna, bez problemu znajdziecie podobne schematy w internecie. Natomiast gdyby ktoś z Was chciał troszeczkę więcej na temat tej części analogowej się dowiedzieć, to znowu zachęcam do zobaczenia tej drugiej części, którą poświęciłem stricte układowi AY-3-8910. Tak więc jak widzicie, to wyjście analogowe układu AY podłączyłem sobie pod wejście liniowe komputera po to, żeby móc ten dźwięk później digitalizować i go dołączyć do tego materiału wideo. Mój mikrokontroler z kolei połączony jest przez port USB z komputerem i dzięki temu przez RealTerm będę mógł do niego przesyłać plik PSG zawierający definicję muzyki. No więc tak jak widzicie, zaprogramowałem ten mój mikrokontroler, podłączyłem go do peceta, odpaliłem RealTerm, połączyłem się z mikrokontrolerem. No i teraz tutaj przechodzę do tej zakładki, gdzie wskazuję plik, który będę chciał przetransmitować. To jest plik w formacie PSG. Odpalam transmisję, no i jak słyszycie, Mam muzykę, wszystko jest ok. Ja sobie jeszcze te piny TXD oraz RXD, a także pin realizujący sygnał RTS-CTS podłączyłem do oscyloskopu, do odpowiedniego kanału 1, 2 oraz 3. No i widzicie, że okresowo stan tego sygnału RTS-CTS ulega zmianie, co powoduje blokowanie transmisji UART. Dzięki temu rzeczywiście mój mikrokontroler może precyzyjnie sterować tempem napływu danych, tak jak tutaj to widzicie na tym oscylogramie. Jak więc widzicie, sprzętowa kontrola przepływu czasami może być przydatna. To nie jest tak, że to absolutnie do niczego nie służy, aczkolwiek najczęściej na dzisiaj wykorzystujemy jednak programową kontrolę przepływu, o której pewnie kilka słów powiem Wam w kolejnych odcinkach przy okazji pokazywania Wam kolejnych przykładów, w jaki sposób możemy wykorzystać interfejs RS232. A tymczasem mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was interesujący i miło Wam się go słuchało i oglądało. Zapraszam oczywiście do oglądnięcia pozostałych odcinków na moim kanale, subskrypcji i do usłyszenia w kolejnym odcinku.